No i jesteśmy już na półmetku tego sezonu. Przed nami Grand Prix Węgier na torze Hungaroring, a przy mikrofonie oczywiście Jacek Placek. Tak prezentuje się tor na y, Węgrzech. Y, no i tradycyjnie zaczynamy od przedstawienia listy startowej. Vettel, Ricciardo, Rosberg, Alonso, Massa, Verstappen, Perez, Grosjean, Magnussen, Ericsson, Haryanto. Grosjean ma karę do liczenia trzech pozycji do jego pozycji startowej w wyniku tego, co zrobił w poprzednim wyścigu, a klasyfikacja generalna: Vettel, Rosberg, Ricciardo, Alonso, Grosjean, Massa, Perez, Magnussen, Verstappen, Ericsson, Haryanto. No i zaczynamy, zapalają się te czerwone światła. Mamy wszystkie światła. Gasną, ruszamy! I tutaj wspaniale Nico Rosberg przebija się na pierwsze miejsce. Dwie pozycje zyskał zaledwie kilka sekund po starcie. No zobaczmy, najpierw wyprzedził Ricciardo, a potem tutaj okazał się szybszy od Vettela na prostej. A teraz Vettel idzie szeroko i jest Ricciardo na drugim miejscu. No widzimy, wykorzystał błąd y, Niemca i tym samym spada na trzecie miejsce. Uj, no i znowu Grosjean nam tutaj nie rozrabiał. Zobaczmy. Tak, to jest y, na nawrocie wypadek z Magnussenem, no i mamy samochód bezpieczeństwa. No i chyba zostanie nam już do końca, bo yy, no tutaj widzimy, sprzątają wirażowi, ale tak szybko się nie uwiną. Mamy przecież już ostatnie okrążenie, także yy, liderem tego wyścigu jest Nico Rosberg i yy, właśnie on zostaje zwycięzcą.
Druga połowa sezonu LEGO F jeden rozpoczęta. Grand Prix Węgier już za nami. Sebastian Vettel ruszał z pole position, niedaleko za nim Daniel Ricciardo i Nico Rosberg, który opóźnił hamowanie na pierwszym zakręcie, co mu się opłaciło. Nie dość, że wyprzedził Australijczyka, to jeszcze okazał się szybszy od Vettela i objął prowadzenie w taki właśnie sposób.
Drugie okrążenie. Vettel jedzie trochę szerzej, co natychmiastowo wykorzystuje kierowca Red Bulla i Niemiec jest już trzeci. Niedługo potem dochodzi do kolizji Romana Grosjean, który startował z tego wyścigu z kary do liczenia trzech pozycji do startu. Znów narozrabiał. Uderzył w bolid jadącego równo z nim na zakręcie Kevina Magnussena. Z powodu niebe- niebezpieczeństwa wezwany został samochód bezpieczeństwa. To już drugi wybryk Francuza z rzędu i sędziowie mogą okazać się bardziej surowsi przy rozpatrywaniu tego wypadku. Samochód bezpieczeństwa pozostał do końca wyścigu. Finałowa trójka to Rosberg, Ricciardo, Vettel.
Wyścig za nami, analiza za nami, także pora zobaczyć pełne wyniki. Rosberg, Ricciardo, Vettel, Massa, Alonso, Perez, Verstappen, Ericsson, Haryanto, a Magnussen i Grosjean w wyniku wypadku tego wyścigu nie ukończyli. No i ciekawe, jaką karę dostanie Grosjean? Tego przekonamy się pewnie w przyszłym wyścigu. A klasyfikacja generalna: Vettel, Rosberg, Ricciardo, Massa, Alonso, Grosjean, Perez, Magnussen, Verstappen, Ericsson i Haryanto. Kolejny wyścig w Niemczech już za tydzień. Jacek Placek, do usłyszenia.